Tak więc witam z powrotem. Mamy teraz do przejechania takim autem jak właśnie Prelude rocznik dziewięć trzy S I. Eee, load. Jeszcze dla potomności załaduję Ghosta, żeby nie było jakiś F T O dziewięćdziesiąt, tak jest, bo to był naj-, jak na razie do tej pory jest to najszybszy wóz w repasażu. Chciałem powiedzieć w barażu, ale nie powiem w repasażu, bo się znowu pomylił. sto dwa, dobra. No, tu się troszkę pobawimy, tutaj troszkę go wy-, wyprężymy te opony, to trochę na parę stopni. To jest napęd na przód, więc na przód musi być bardziej, że tak powiem. Dobra. Prelude, rocznik dziewięćdziesiąt trzy S I, został sklasyfikowany na dziewięćdziesiątym ósmym miejscu i to już jakby mu dawało gwarancję, gwarancję wejścia do setki. Pytanie, czy faktycznie zasłużenie z-, należy mu się to wej-, to wejście do setki. No jak na razie wygrywa bój z F T O i zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. Już, już, już się nie mieści, już ma poważny problem, ale już widać, że no, mm, no nie daje rady Prelude. Będzie się tutaj starał robić wszelkie, y, magiczne pewnie metody, żeby tutaj jak najprędzej wyjść, wejść w zakręt, żeby tutaj jakoś go ominąć, jakoś tutaj, kurczę, złapać ten odpowiedni rytm, złapać to odpowiednie tempo. No i na razie Prelude przyspiesza. Świetnie, świetnie, idealnie, sto dziewiętnaście w milach, ależ granica przyczepności świetnie się przykleił i skorzystał na tym bardzo dużo, tylko pytanie, czy się nie pomyli, nie pomylił się i też przejechał to szybciej. Już jest lepszy i to znacznie, jaki czas? jeden jedenaście niskie. Pół sekundy szybciej od F T O. Proszę Państwa, będzie kolejny chyba rekord. Tylko pytanie, czy właśnie, czy ta moc mu starcza do końca, czy zasłużenie. No tutaj troszkę ściął ten zakręt, że tak powiem, nie zmieścił się zbytnio jakoś idealnie. Jak na razie świetnie. jeden jedenaście zero czterdzieści siedem to jest świetny czas. Też szybko, bardzo szybko tutaj na tym fragmencie. Potwornie szybko przejeżdża, jak na razie ten fragment jest lepszy od F T O, jak z tego co widzę. No i jeszcze lepiej, sto dwadzieścia cztery w milach na godzinę, ależ granica. Jeszcze lepiej. sto pięćdziesiąt, no. Pierwsze sto pięćdziesiąt. Jeszcze nikt tak szybko nie przejechał. dwa czternaście dziewięćset sześćdziesiąt jeden, to jest knockout. Koniec, knockout. Poniżej minuty czterech. dwa czternaście dziewięćset sześćdziesiąt jeden.
Idealny przejazd. No. To może być naprawdę duży cios dla... Naprawdę. Tak jest. I rekord okrążenia, i rekord ogólny dwóch okrążeń. Także no, to jest jak na razie knockout. dwa czternaście dziewięćset sześćdziesiąt jeden, aż o, żeby tu nie skumać, dwie sekundy i dziewięćset siedemdziesiąt tysięcznych. Tak licząc na szybko, niecałe trzy sekundy szybciej. To jest aż trzy sekundy, bo zobaczcie, jaka jest wtedy przepaść między D B siedem a Prelude, aż osiem sekund. Niespełna. Eclipse G T. Zaczynamy. Deep Forest. Tak jest. I ustawienia. No, zobaczymy jak to. Świetny start. Idealny. Wręcz odrzutowy. Zresztą ma turbo, także no. Tutaj, ale już na zakrętach już chyba nie tak będzie dobrze. Zobaczymy, jak to się dalej wszystko potoczy. Eclipse G T będzie walczyć o wejście do setki. Pytanie tylko, czy wejdzie do tej setki. No, z tego co widzę jak na razie, no, wygrywa bój z Prelude, co jest trochę niespodzianką. No, ma problem na tych yy, pagórkach. Prelude już wygrywa bój z Eclipse jak na razie.
Tak jest, musi odpuścić, nie ma co, bo się nie zmieści. Także widać, że tutaj no Prelude pokazał swój szczytowy moment i właśnie w tym momencie już wygrywa z Eclipse jakieś niecałą sekundę, dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysięczne. No to jest jak na razie, to jest jak na razie sek-, no jeszcze ta sekunda można, może zostać do odebrania, do, do odrobienia, także no to jeszcze nie jest wszystko przesądzone, jeszcze zostało parę zakrętów, to jest ostatnie okrążenie. Także no widzimy, że już tak nie. Tutaj ma poważny problem na tym fragmencie, nie może, nie może złapać odpowiedniego tempa. Ma poważny problem na tym zakręcie w lewo i dużo na tym niestety traci. Pytanie, czy no teraz było dużo lepiej niż wtedy. Pytanie tylko, czy da radę tutaj to przejechać płynnie. Przejechał płynnie, troszkę wolniej, ale nie tak tragicznie jakoś wolno. dwa osiemnaście sto osiemdziesiąt trzy tysięczne i to jest czas gorszy od F T O i od Supry S Z R. dwa osiemnaście sto osiemdziesiąt trzy. Daje mu to jak na razie miejsce czwarte z listy do tej pory przejechanych trzynastu samochodów. To jest jak na razie czwarty czas, czyli teoretycznie rzecz biorąc ma zagwarantowane wejście do setki, ale to jeszcze nie jest przesądzone, także nie cieszmy się za szybko, bo nie wiadomo, jaki będzie tego finał. Teraz będziemy mieć Z dwadzieścia osiem rocznicowy z okazji trzydziestych urodzin Camaro Z dwadzieścia osiem, tak więc czas najwyższy na ten pojazd, który się zaprezentuje na tym torze Deep Forest. Amerykańczyk jako jeden, jedyny ze stawki, chyba nikogo tu więcej z, um, ze Stanów Zjednoczonych nie widzę, tak, to jest jeden, jedyny, będzie walczyć o tutaj wejście do tej setki, czy mu się należy, czy wręcz przeciwnie. Zaraz się okaże. Jeszcze tylko ustawienia, wszystko jest dobrze. Mhm. Tak jest. No tu skrzynia jednak troszkę jakby za mocno wyciągnięta, bym tu troszkę zniżył to jednak. Nieco przesada. Dobra, wszystko jest ok. Dobra.
Świetnie, idealnie. Aj! Potknięcie Z dwadzieścia osiem. No może go to trochę kosztować. No jak na razie yy, wygrywa z Prelude i pytanie, czy tego zakrętu nie skusi, musiał niestety zwolnić i nawet tu nic nie dało. Tak jest, no widać, że tu Camaro Z dwadzieścia osiem na tym jednak zakręcie ma poważny problem z przyczepnością i nie radzi sobie po prostu, no siłą rzeczy jednak musiał puścić i uznać wyższość. No tutaj jednak Prelude jednak nie miał wyboru zbyt ambitnie jednak i wyszło to, co miało wyjść, czyli no, ale jeszcze się nie podaje, jeszcze zaczyna doganiać Preludę. Tam teraz był mały błąd na wyjściu, lekkie otarcie. Jest. Przypomnijmy, że Z dwadzieścia osiem jest nieco cięższy, więc mu jest łatwiej jakby trochę zbierać prędkość. Nie ma trudności na tych właśnie y, wszystkich tam wyboistych y, y, fragmentach toru. Także no, może tutaj naprawdę nieźle odskoczyć. Teraz pytanie, czy się dobrze zmieści, wpasuje. Jednak nie. Za mocno ściął i to go też kosztowało dużo. dwa piętnaście, dwa szesnaście, nawet trzysta czterdzieści jeden tysięcy. To nie jest taki wcale zły czas, bo to już jest y, prawie że chyba zapewniony awans do wejścia do setki, ale nie wiadomo, jak się potoczą losy dalszych pojazdów. dwa szesnaście, trzysta czterdzieści jeden. Tak jest. I teraz jeszcze został przed nami Soarer, rocznik dziewięć pięć dwa i pół G T T. G T T. Dokładnie. Mhm. No nie, czyli trzeba będzie loading zrobić tradycyjny i zacząć sprzedawanie. Ale to już w następnym odcinku, już po tym wszystkim, żeby was nie zamęczyć tymi procesami, mm, że tak powiem, sprzedawania i kupowania tych części, także już przedstawię taką już listę taką oficjalną, tak więc zapraszam do następnego odcinka.